Ja ci powiem, że tutaj właśnie to dwugodzinne leżenie na borowinie, to mi się jeszcze w żadnym właściwie ośrodku spa nigdy nie zdarzyło, żeby można było mieć taki planowany zabieg. No, widzę to tu nawet w tym ramkach masz 2 godziny. I to dopiero jeszcze też owijacie troszeczkę widzę folią i namawiacie do tego, żeby nacierać się po prostu. Najpierw jest ta, po co jest ta musztarda jeszcze, tak? <laughs> Niby ktoś myśli, że żartujemy, tak? O, przepraszam.
Musztarda, gorczyca, która tak naprawdę pobudza nasze receptory do aktywności, tak? Bo nasz organizm czasami jest na tyle, pomimo że być uszkodzony, czyli nie odbiera już wszystkie te farmaceutyczne rzeczy, leki i tak dalej, on już po prostu nie ma zachowanych tych funkcji od urodzenia i w ten sposób możemy pobudzić, bo w każdym naszym centymetrze skóry są receptory, które ci zimno, ciepło, ból i tak dalej. I właśnie takimi zabiegami, jeżeli chodzi właśnie o to, co mówimy, to te gorczyce, te tak zwane chipsy, pobudzamy to wszystko, żeby to wszystko było sprawne. Nie? A jeżeli chodzi o pozostałe składniki, oni mają odżywić nas, nasz organizm.